Dzień dobry, moi kochani. Witam Was bardzo serdecznie w ten piękny dzień. A chciałem Wam pokazać jedną rzecz, ponieważ za tydzień widzimy się w Limanowej na festiwalu biegowym. Ja przyszedłem taki rekonesans w Pieninki Skrzydlańskie, żeby pokazać Wam, jak mniej więcej wygląda teren, w którym będziecie biegli. Otóż pierwsze trasy startują gdzieś tam, o, za Ćwilinem i biegniecie tam z Ćwilina później na Łopień. To jest to. To, co sterczy, to jest Mogielica. Będziecie wbiegać na Mogielicę, później za Mogielicę gdzieś na Modyń, no i tam dookoła, daleko za Łopieniem, będziecie wbiegać, o, to tu gdzieś tam, o, jest Limanowa i tam jest meta. Także w takich pięknych okolicznościach przyrody, w takim właśnie oto terenie będziecie pokonywać naprawdę fantastyczne kilometry, a ja będę czekał na Was z aparatem. Pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę miłego weekendu. Pa!